A więc witajcie w najnowszych wieściach z CoH3, a dlatego, że twórcy wreszcie przygotowali plan. Plan na najbliższy czas, jakie będą wychodzić zmiany, update'y, jakiś tam nowy content i tak dalej, więc jestem bardzo tego ciekawy. Przede wszystkim została zapowiedziana pierwsza taka ekspansja, nie pierwszy dodatek ma być w grudniu, to już widziałem, ale ten filmik będzie się ogólnie składał z przejrzenia tego i oczywiście skomentowania, co nam tu gościu powie, i jeszcze odwiedzimy stronę Relikia, właśnie jakby ten plan, żeby skomentować w jakiś sposób. Więc zobaczmy, Company of Heroes 3, właśnie roadmap wreszcie powstał. Co tu powie? To jakiś Chińczyk nowy podobno ma być. Yeah.
Hi, I'm David Fan, executive producer of the Company of Heroes franchise and the lead of our Company of Heroes 3 post-launch team. Today, I'm going to cover our PC roadmap and the base game updates players can look forward to over the rest of 2023.
Dobra, to już jest przede wszystkim, patrzcie na jego minę. On wygląda, jakby został skazany, robi to za karę, patrzcie, jaki jest smutny. On wie, że ludzie go rozstrzelają, znowu jest ta ściana i on już widzi, widzi po prostu za kamerą jest taka strzelba, dubeltówka i on już widzi, że jak coś źle powie, to albo w ogóle cokolwiek nie powie, to będzie strzał w jego łeb i wszystko wybuchnie. Ale to też jest dobrze, że powiedzieli, że tylko na PC-cie. Oczywiście, jak wiecie lub nie, CoH3 jest również dostępny na konsoli. Ale no, <laughs> tam to już nie wiem, kiedy będą jakiekolwiek zmiany, aktualizacje, to już tak hashtag nikogo. Nie wiem, po co oni w ogóle to wydali na te Xboxy czy na co tam, ale no, zrobili to mają. Więc gościu no tutaj Chin Chan Chon, Kim Jong-un powie nam właśnie o tym, co nas jeszcze czeka do końca tego roku.
But first, let's talk briefly about the upcoming expansion for Company of Heroes 3.
Yeah, i mamy wielką mapę, którą tworzyli chyba przez kilka miesięcy. Czyli tutaj nas czeka najpierw nowa mapka 4x4 do wszystkich tych, zreworkowana jakaś 1x1, newsfeed, ok, jakieś newsy i ulepszenie gameplayu, ruszanie jednostkami, czy tam ogólnie jakby responsywność jednostek, pathfinding, czyli to wykrywanie ścieżek tam, gdzie mają iść, żeby nie były głupie dla jednostek. Ma pathfinding dla mapy, to jest takie ciekawe, nie do końca zrozumiałe. Selection and unique commands. Rozkazy dla jednostek, jakieś ogólnie wybieranie jednostek, pingowanie na mapie, no to <laughs> też one są strasznie słabe, takie malutkie pingi, nie dość, że sam dźwięk pingów jest taki pi, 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 pi. Jakby coś tam umierało, to jeszcze w ogóle tego nie widać. I abilitki jednostek, czyli będą jakieś reworki głównie, no pewnie to, na co narzeka większość społeczności, to oni jakby to ma czerwone, zielone światło i muszą to w pierwszej kolejności ogarnąć.
Tutaj będzie jeszcze jakiś tuning, no wiadomo, tak jakby nic to nam nie mówi. I tutaj jest najważniejsze, w grudniu pierwsza ma być ekspansja. Zaraz może posłuchamy Chińczyka, co nie gada, ale jeszcze dokończymy, co tu jest. Nic chyba, znaczy nie wiem właśnie, czy on o tym powie, czy co, ale no, <laughs> za dużo nie napisali, nie? Czy to nowe frakcje do multika, czy to jedna nowa frakcja, czy coś do single playera, czy co. Nic jeszcze nam o tym nie wiadomo. Tutaj też będzie jakiś stalowy kurde, Shepard z tego Mass Effecta. Content, nowa mapka i to jest najważniejsze dla mnie, czyli wreszcie będzie możliwość takiego profesjonalnego komentowania w CoH 3 z całym HUD-em dla komentatorów i tak dalej, nie? To mnie bardzo tutaj ciekawi, jak to wyjdzie, czy ta gra jakby, czy to przemyślą, czy to będzie ładne, czy brzydkie i przede wszystkim, czy ktoś faktycznie jeszcze będzie grać do tego momentu, żeby mógł cokolwiek spróbować chociaż skomentować, bo nie ukrywam, że CoH2 no, jest już dla mnie męczący. First time player experience, jakieś tutoriale i kampania, żeby tam, no nie da się ukryć, że kampania może też nie była jakoś najgorzej wytłumaczona, ale dużo rzeczy było takich dziwnych albo nie do końca zrozumiałych, w ogóle jakby, no więc mam nadzieję, że jakieś tutaj malutkie zmiany dla nowych <laughs> graczy, bo oni na stówę liczą, że właśnie w grudniu tutaj będzie tego, jak to się zwie, nowi gracze właśnie wrócą, zwłaszcza że ta ekspansja, może ktoś kupi, przeceny dadzą, nie? I żeby tutoriale były, żeby ludzie grali na multi, bo kurde, nikt w to nie gra. I jeszcze tutaj jakieś, patrzcie, może wyłączę te napisy. Uuu, nowe będą dopracowane animacje dla jednostek. Znowu jakby responsywność jednostek i to mnie ciekawi też, bo ja zawsze powiedziałem, że jeśli single player, zwłaszcza tutaj ta kampania dynamiczna we Włoszech zostanie dostatecznie mocno zmieniona, a tak naprawdę nawet nie zmieniona, ale poprawiona, bo była tragiczna. To wam zaznaczam, może dam wam na tam po górze, po prawej mój cały tam playlist, jak grałem, bo no nie była do końca zła. Nie powiem, że źle się bawiłem, ale to nie było kompletnie to, na co liczyłem. Nie, to był raczej zawód niż takie, dobra, trzeba to odbębnić, niż fajna zabawa. Wiele systemów po prostu tam nie działało, tak w skrócie. Więc to mnie ciekawi, co tutaj tak naprawdę zmienią, bo jeśli dużo zmienią, to mogę ją przejść jeszcze raz. Znowu nawet na najwyższym nie ma problemu. I tutaj nas jeszcze czeka później jakieś multiplayer, no już takie tam balansa, balansa i tutaj zaznaczyli, że te większość tych rzeczy może się jeszcze zmienić, nie? Ale teraz jeszcze sprawdźmy, co Cinciancion powie nam właśnie o ekspansji.
When we launched CoH3, we committed to an expansion release in 2023. We're pleased to confirm that we're actively working on this content and that players can expect it to land this calendar year.
Yeah.
You'll have to sit tight for more information, but we really look forward to sharing more with you when the time is right.
<laughs> Znowu ta mina piękna, czyli jak widać nic za bardzo nam tutaj nie powiedzą na temat ekspansji, ale obiecali, że będzie ona jeszcze w tym roku i faktycznie będzie. Ale wiecie co, skoro oni obiecali i są jakby takie problemy, to bardzo, ale to bardzo boję się dwóch rzeczy. Po pierwsze jej zawartości, czyli jak duża będzie ta ekspansja, bo no, skoro tak mało czasu mają, bo większość pewnie na naprawy poszło czasu, to może być do dupy, po prostu pewnie nic nie doda. Albo druga sprawa to oczywiście bugi, nie? Jej dopracowanie, że tam na przykład w ogóle się, że się nie wykrzaczy, że te systemy, co tam będą w tej ekspansji, nie, właśnie nowa frakcja, nowa kampania, coś cokolwiek, czy to w ogóle będzie działać? Bardzo jestem przerażony tą myślą.
Regarding the CoH3 base game on PC, to date we've launched 3 major updates along with several smaller patches and hotfixes.
Ko. No to prawda, no wydali tutaj trzy takie duże aktualizacje, wszystkie trzy sobie tutaj przejrzeliśmy oczywiście też właśnie w takiej formule sobie gadania. No, tyle mogę.
Our most recent update, Emerald Bear, saw several additions that were highly requested by our players, such as new maps, a new player profile system, core gameplay updates, improved pathfinding, and more.
<laughs> Jezu, oni to tak właśnie gadają, jakby to było takie zbawienie, że trzeba im dziękować na kolanach za to wszystko, co dla nas robią, a to jest taki syf. To jest po prostu jakby podstawowych rzeczy nie było od premiery i oni to dodają właśnie w trzech dużych aktualizacjach i tak jeszcze brakuje wiele rzeczy i do naprawy jest on, wiesz, taki, musi to sprzedać, jakby to była wielka nowość i mamy się cieszyć. To powinno być już na premierę.
Now, we know that Company of Heroes 3 did not meet the expectations of some of our players at launch, and that there's still a lot of work to do. I'm here to tell you that we're committed to that process and that we're listening to our players. We are focused on improving player experience by polishing the game, improving key systems, and adding highly requested features.
Patrz, Michcio, to dla ciebie właśnie, jak mówiłeś tutaj, że a nie, bo tam jest do dupy, patrz na to. Klasa, nie? Dla właśnie takich graczy jak ty, że nie podobała się premiera, możemy wszystko naprawimy, wszystko będzie dobrze. Ale łysy, <laughs> o, łysy by fajnie. Chyba że łysy już nie żyje, faktycznie łysego powiesili i spalili na stosie na przykład. I teraz jest nowy gościu, tego może tak było Afryka.
We want to extend our thanks to our players for their patience as we have reorganized our teams and realigned our direction since the launch of the game.
Yeah.
Regarding console news, our intent is to port the major updates, fixes, and improvements from the PC version to the console edition. Our next update to the console edition will be the 1.16 update, also known as Brass Leopard, in September. Brass
Jo, we wrześniu ta jedna osoba grająca na konsoli będzie mogła być troszeczkę bardziej zadowolona i znowu smutny.
Leopard will feature a new map, gameplay improvements, and audio updates. We're aiming to share more info about future console updates soon. Our next PC update will be called Umber Wasp. Umber Wasp
Jo, Umber Wasp. Czyli jakie tutaj ten... Szerszeń czy osa? Osa chyba to będzie jakieś... Boże, Amber to było... No, przypomnijcie mi. Bursztyn, tak? Amber. Chyba tak. Chyba bursztynowa.
will feature several gameplay improvements, including unit responsiveness, animation responsiveness, unit pathfinding, unit selection, improved map pings, and more.
No dobra. No, to co sobie sprawdzaliśmy.
These changes are going to have a serious impact on the overall game feel. Before it releases, we'll post a mission briefing blog post detailing the highlights.
Dzięki.
Umber Wasp will also bring a new 4v4 map for all modes, a reworked 1v1 map for all modes, match stats upon quitting a game, new store cosmetics, and an in-game news system so that we can keep you up to date with all the latest in Company Heroes 3.
I nowa mapka. <laughs> Ja pierniczę, dobra, rework to tam jedno, ale że nowe skiny będą, bo w sumie oni też otworzyli ten sklep 50 lat temu i tam chyba są, z tego co mi wiadomo, dosłownie te same skiny ciągle, nic się tam nie zmienia. To jest ciągle dosłownie to samo. Boże święty, kto to tam naprawdę zarządza, to ja nie wiem.
Following on from each named update, we aim to deliver a targeted follow-up balance tuning patch. Emerald Bear was the first update we delivered within this structure, and we intend this to be the case for most updates moving forward.
Yeah.
Our second named update, we're excited to announce that Replays will be a part of Steel Shepherd and that Replays will launch with a caster HUD, the ability to see unit commands in tactical pause, and live stats, just to name a few cool features within the system.
Yeah. Czy patrzcie, w grudniu, grudzień to jest ten moment, to jest jakby taka jedna, pierwsza z dwóch ostatnich szans Kocha, bo z tego co mi wiadomo właśnie mają chyba być dwa takie dodatki i to jest pierwszy z nich i tutaj naprawdę dużo się zmieni, jakby przynajmniej dla mnie z mojego punktu widzenia. Ten ekspansja, no ciężko powiedzieć co to jest, skoro nic nie wiemy, ale tutaj właśnie, że będą to możliwość komentowania, o to mnie bardzo ciekawi, jakby czy faktycznie jeszcze ktoś przeżyje do tego momentu, żeby mógł cokolwiek skomentować, to mnie przeraża.
Steel Shepherd will also feature a new 1v1 multiplayer map, and we will be also making further improvements to responsiveness and animations.
Yeah.
What's more, we're overhauling the first-time user experience with a revamped tutorial mission and updates to the campaign map, including a reworked tutorial and an improved supply system. We've seen that new players to the Company of Heroes franchise are struggling more than they should be when they first play, and we know that these changes will be beneficial to onboarding players and keeping them with the game. Thank you for taking the time to watch along today. We hope this gives you a few things to be excited about with the months coming ahead. See you soon.
<laughs> No spoko, spoko, nie, tak, to koniec. Nic tu więcej się już nie wydarzy. No takie, kurde, no mamy przynajmniej plan, nie? Wiemy czego się spodziewać. Szkoda, że tak mało tej ekspansji powiedzieli. No grudzień. Grudzień to jest najważniejsze. Cała reszta takie okej, jakieś tam zmiany, pierdół, pierdół. Grudzień to jest ich, że tak powiem, ostatnia szansa, żeby jakkolwiek spróbować naprawić swoją właśnie dla większości tutaj graczy renomę, nie? Że cokolwiek na lepsze może się zmienić z tą ekspansją czy z komentowańskiem. My oczywiście jeszcze zobaczymy na to, co oni napisali na swojej stronce, dlatego tutaj cięciunio. No i to jest ich ta cała śmieszna strona, tak dołącz do walki, <laughs> masakra. Plan działania na jesień, zimę, spoko. No jest ten cinciancion, tu mieliśmy ten plan, z radością <laughs> przedstawiamy nasz plan działania dla Company of Heroes 3. Tak, ta grafika pozostawia wiele do życzenia. Zanim przejdziemy do rozmowy, właśnie czy to będzie po prostu to, co już tutaj było. Do wydania, no właśnie, dodatków, w tym z przyjemnością potwierdzamy, że prace nad tą zawartością są w toku. Bla, bla, bla. Na razie nie wypowiadamy się na temat zawartości rozszerzenia, ale z radością podzielimy się większymi detalami w trakcie, <clears throat> jak będziemy się zbliżać do grudnia. Chcemy poświęcić chwilę na zastanowienie się nad ewolucją gry od czasu premiery CoH3. Do tej pory 3 aktualizacje, mniejszymi i większymi poprawkami.
Zawiera dodatki, o których <laughs> prosili gracze, dopiero tutaj cokolwiek. I to takie naprawdę same dosłownie podstawy, nie totalnie podstawy, jak właśnie profil gracza na przykład, albo jakieś tam w ogóle kolorki, że można wreszcie widzieć, kto jest w naszej drużynie, a kto nie, czy coś w tym stylu. To jest masakra. Dodano właśnie, prosili gracze, aktualizacja rozgrywki, ulepszono znajdowanie ścieżek i nie tylko. Chcemy jednak przyznać, że w momencie premiery nie spełni no właśnie standardów. Chcemy podziękować graczom za ich ciągłe <laughs> inwestycje, opinie i cierpliwość, no bo ona jest wystawiona do tych, co zostali, bo naprawdę dużo chyba tych osób już nie zostało. Edycja konsolowa, no to nas w sumie nie interesuje, no ale dostanie update'a. Będzie Amber Wasp, ok. W październiku Amber będzie zawierał kilka ulepszeń rozgrywki, responsywność, ciągłe ulepszanie, odnajdywanie ścieżek, wybór jeden. A co z dźwiękami? Faktycznie tutaj, jak zauważył Awruk, nie ma nigdzie nic wspomniane o dźwiękach i ciekawe, czy to będzie gdzieś tak po prostu w trakcie ulepszone, czy nawet to jest tak nieważne, że jakby to jest tak mały problem na tle tego wszystkiego, że nawet nie warto o tym pisać, że ulepszymy dźwięki, nie? Jak to do tego wprowadzimy także mapę 4x4 do wszystkich trybów, sosę, ok, Wetlands, jakieś podmokłe gówno, 1 na 1 na Pacino Patmate, ok, szachmaty, bla bla bla, Nowe <laughs> kosmetyczne rzeczy, system wiadomości w grze, tak jak w Dying Light się wchodzi i tam wszystko pisze. Większość których zamierzamy dostarczyć ukierunkowaną aktualizację do strony, <laughs> co? Do strony saldo, ok. Na kluczowych obszarach z poprzedniej nazwanej aktualizacji, ok. Był pierwszą taką aktualizacją, właśnie, która bardziej się skupiała na czymś konkretnym. Nowa struktura, ok. Nasza druga nazwana aktualizacja Steel Shepard planowana jest na grudzień, najważniejsza na świecie. Że powtórki wraz z HUD-em Replay, tak, będą częścią aktualizacji. Czyli grudzień, no tyle, znowu po raz trzeci mogę powiedzieć grudzień. To jest tak naprawdę najważniejsza data dla CoH3. Ona zadecyduje o jego przyszłości takiej totalnej, czy już zdechnie na amen, na zawsze, czy może jednak takie dosłownie leciutkie światełko na końcu gówno tunelu się pojawi. <clears throat> Będzie również dostępna nowa mapa 1 na 1. Tych map też to powinno być dosłownie naprawdę co tydzień nowa mapa, jeśli oni chcieliby, żeby ta gra żyła. Tego jest za mało, stanowczo za mało. Imersja <laughs> animacji mających wpływ na rozgrywkę. Pracujemy dodatek ulepszenie responsywności. Rozumiem, że nowi gracze, no właśnie, nowi gracze mają problemy psychiczne, bla bla bla. Właśnie, co z tą kampanią tutaj, bo będą samouczki dla nowych graczy i w kampanii też pewnie by się im przydało coś, ale Ulepszoną misję samouczkową, aktualizację mapy kampanii, w tym przerobiony samouczek, ulepszony system zaopatrzenia. To mnie ciekawi, bo ten system zaopatrzenia w kampanii był, ale on był często tak nieznaczący, głupi i w ogóle jakby właśnie jakby był, tyle można o nim powiedzieć. W ogóle nie zwracało się praktycznie na niego uwagi tak naprawdę, zwłaszcza w jakiejś takiej już no, lekko środkowej fazie gry, nie dosłownie zaraz za początkiem już praktycznie w ogóle się go nie miało gdzieś. Gracze mogą odnieść bezpośrednie korzyści ze zmian. Wiemy, że aktualizacje będą naprawdę korzystne dla, no wiadomo, nowych graczy. Mamy nadzieję, że plan <laughs> działania się wam podoba. Hej, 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 warto czekać. Nasz zespół, podobnie jak wy wszyscy, jest wielkimi fanami Company of Heroes. Gdyby był, to byście nie wypuścili takiego gówna na premierę. Chcemy podziękować za wasze ciągłe wsparcie, opinie, hejt i tak dalej. Kontynuujemy tak, pracę. Super. Czyli to było przyszłość CoH3. Grudzień zadecyduje o wszystkim. A ja dziękuję wam za uwagę i do następnego cięcia.